Witajcie! Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór, który możecie wydziergać na dwóch drutach w rzędach albo na pięciu drutach, czy na drutach z żyłką w okrążeniach. Pokażę Wam dzisiaj te dwa sposoby, to znaczy jako pierwszy będziemy robili na dwóch drutach, a później pokażę Wam to yy, na pięciu drutach, jeżeli będziecie chcieli na przykład ten wzór wykorzystać yy, na skarpetki. Jako wzór ściągaczowy możecie to wykorzystać, możecie wykorzystać ten wzór robiąc na przykład całą czapkę tym wzorem, bardzo ładnie będzie wyglądało teraz na wiosnę na przykład z tymi, to nie są narzuty, zaraz zobaczycie, że ja tu nie mam żadnych narzutów, ale są taki, wychodzi taki y, lekki y, ażurek. Y, rozpoczniemy może tym wzorem, ten wzór robić na dwóch drutach. Mamy liczbę oczek podzielną przez cztery plus dwa oczka dla symetrii, jeżeli będziecie, zaraz Wam to wytłumaczę. Ja ich tutaj nie zrobiłam, bo robiłam ściegiem francuskim, plus dwa oczka brzegowe. Ja nie mam do tego wzoru żadnego szkicu. Będę Wam to pokazywała powoli, pokażę Wam jak i co robić. Teraz jeżeli chodzi o symetrię. Popatrzcie, tu ten wzór kończy się dwoma oczkami lewymi, widzicie? I możecie go zacząć dwoma oczkami lewymi. To już tylko i wyłącznie od Was zależy. Jeżeli chcecie, żeby to było ładne rozpoczęcie i ładne zakończenie, to możecie tutaj zrobić te oczka dla symetrii na początku. Ja robię to tutaj ściegiem francuskim tylko dlatego, żeby mi się to nie zawijało. Tak wygląda jego lewa strona, popatrzcie. Już dla Miry jest dobra, bo jest ładna i już by była na szaliki. Wzór, który możecie zrobić również na apaszki. Apaszki na głowę, teraz na wiosnę, super. Na wysokość mamy dwa rzędy. I już Wam pokazuję, jak dziergać ten wzór. Tak jak powiedziałam, na początku zrobimy go w rzędach, pokażę Wam, a później w okrążeniach. Będę z Wami robiła tych kilka rzędów, tutaj, tych kilka raportów na szerokość i dwa raporty na wysokość. Rozpoczynacie oczkiem brzegowym. Oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam, a następnie mam te moje trzy oczka do markiera, y, trzy oczka ściegiem francuskim, to jest tylko dla mnie. I teraz tu, jeżeli chcecie, możecie sobie zrobić dwa oczka dla symetrii. Ja tego nie robiłam, rozpoczynam od razu raport i zobaczcie, kolejne cztery oczka, które są na lewym drucie. Prawy drut Wsuwam pomiędzy te dwa pierwsze i te dwa kolejne oczka. Po prostu wsuwam ten drut prawy pod ten drut lewy, ale pomiędzy tymi oczkami. Przeciągam włóczkę, nie, zostawiam jeszcze te oczka tutaj na, na lewym drucie. Robię jeden narzut, wsuwam prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek, widzicie? I robię te dwa oczka razem i dopiero teraz wyciągam mój drut. Kolejne dwa oczka przerabiam razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ich ścianki. Raport zakończony. I to wszystko powtarzamy. Prawy drut wsuwamy pomiędzy dwie pierwsze, dwa pierwsze oczka i dwa kolejne oczka. Przeciągamy włóczkę, robimy jeden narzut i teraz te dwa pierwsze oczka przerabiamy razem ze sobą pod tylnymi ściankami, wsuwając prawy drut. Zdejmujemy lewy drut i kolejne dwa oczka z lewego drutu przerabiamy razem na prawo, wsuwając drut pod tylnie ścianki. I to wszystko powtarzamy. Popatrzcie, znowu narzut dwa razem i te dwa również razem. I jeszcze jeden raz wsuwamy nasz prawy drut pod, pod te, pomiędzy te, te dwa pierwsze i te dwa kolejne oczka. Przeciągamy włóczkę. Czekajcie, bo mi zaskoczyło. Przeciągamy włóczkę, widzicie? Robimy jeden narzut i teraz wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek. Przeciągamy włóczkę i dopiero teraz wysuwamy lewy drut. Te oczka robimy razem na prawo. I powtarzacie wasze raporty tak długo, aż dojdziecie do ostatniego i wtedy robicie jedno oczko brzegowe na lewo. Odwracacie waszą robótkę. Ja robię oczywiście znowu jedno oczko brzegowe i moje trzy oczka ściegiem francuskim i rozpoczynam. Zobaczcie, to jest nasz raport. Cztery oczka. Pierwsze trzy oczka przerabiam na prawo. Pierwsze, drugie i trzecie. Biorę nić przed robótkę I to kolejne oczko zdejmuję, nie przerabiam, nic za robótkę. I znowu jedno prawe, drugie prawe, trzecie, nić przed robótką, to oczko przenoszę bez przerabiania, nić za robótkę. Pierwsze, drugie, trzecie na prawo, nić przed robótką, oczko przenoszę, nie przerabiam, nić za robótką. I jeszcze ostatni raz, pierwsze prawe, drugie prawe, trzecie prawe, nić przed robótkę, oczko przenoszę bez przerabiania, nić za robótkę. I tak powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna Wam jest dla Waszego projektu. Po ostatnim robicie oczko brzegowe na lewo. Odwracacie robótkę i to wszystko powtarzacie znowu. Przejdźmy teraz na pięć drutów, albo jeżeli będziecie robili na przykład czapkę na drutach z żyłką, to yy, na druty z żyłką. To jest teraz na okrągło, w kręgu zamkniętym okrążeniu. Znowu mamy cztery oczka raportu oczywiście. I ten, to pierwsze okrążenie robicie identycznie jak w rzędach. To znaczy wsuwacie drut pomiędzy dwa pierwsze i dwa kolejne, przeciągacie włóczkę. Tu jest, tu się nic nie zmieniło, to jest wszystko to samo. Robicie narzut, widzicie? I teraz dopiero wsuwacie wasz prawy drut pod te dwa oczka, pod ich tylnie ścianki i przeciągacie włóczkę. Zdejmujecie. Kolejne dwa oczka przerabiacie razem na prawo. I to wszystko powtarzacie. Popatrzcie, jeszcze jeden raport. Ja może postaram się do Was jeszcze bliżej wejść. Wsuwamy prawy drut pomiędzy te dwa pierwsze oczka i te dwa drugie oczka. Przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut i teraz te pierwsze dwa oczka wsuwacie drut pod tylnie ich ścianki, przeciągacie włóczkę i dopiero teraz wyciągacie wasz lewy drut. Kolejne dwa oczka przerabiacie razem na prawo. I to wszystko jeszcze raz. Pomiędzy przeciągacie włóczkę. Jeżeli robicie na pięciu drutach, ten pierwszy jest troszeczkę yy, bardziej skomplikowany. Nie jest ciężkie, ale żeby załapać tą, tą włóczkę. Zdejmujecie, robicie dwa razem na prawo. I jeszcze raz. Widzicie? To idzie bardzo, bardzo szybciutko. I dwa razy.
I jeszcze jedna strona. Robicie znowu to samo. Wszystko tak, narzut, dwa razem, trzy oczka tu muszą być i znowu dwa razem. I to wszystko jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i dwa razem. To było pierwsze okrążenie. Rozpoczynamy drugie okrążenie. Pierwsze oczko, które tutaj tak krzywo sobie leży, przenosimy z lewego na prawy drut nieprzerabia-, nieprzerobione. Nić bierzemy przed robótkę i robimy trzy oczka na lewo. Raport zakończony. I powtarzamy. Oczko przenosimy, nie przerabiamy. Ja tu się pomyliłam, najlepiej pod tylnią ścianką to chwycić. Trzy oczka przerabiamy na lewo. Kolejny drut. Znowu jedno oczko pierwsze, pierwsze oczko przenosimy, nie przerabiamy. Kolejne trzy oczka przerabiamy na lewo. Raz, dwa i trzy. I jeszcze raz przenosimy, nie przerabiamy. Nić przed robótkę, trzy przerabiamy na lewo. I w ten sposób przerabiacie każdy jeden drut. Zobaczcie, bardzo fajny wzór, naprawdę na, na przykład na skarpetki. Jeżeli będziecie robili na pięciu drutach skarpetki, możecie albo całe te skarpetki zrobić tym wzorem, albo tylko ściągacz. Jest naprawdę bardzo łatwy, jak widzicie. No niestety nie mam do niego szkicu, ale wydaje mi się, że chyba na tyle powoli to wszystko Wam powiedziałam i pokazałam, że możecie sobie to albo zapamiętać, bo można naprawdę, ja nie mam nigdzie żadnej kartki tutaj zapisanej, jak to się robi, widzicie, i to wszystko z głowy robię. To tyle, moi drodzy. Życzę Wam miłego dnia, miłej środy i miłego dziergania. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Na razie, cześć.